Program sponsorowany przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Radomsku. Dzień dobry, witam na portalu radomsko24.pl. Dzisiaj gościem programu W Temacie, gościem Państwa i moim jest profesor Grzegorz Wielgosiński, Katedra Inżynierii Bezpieczeństwa Pracy, Politechnika Łódzka. Witam serdecznie, panie profesorze.
Witam, dzień dobry.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Panie profesorze, jest pan w stanie położyć na szali swoje doświadczenie zawodowe i autorytet, żeby przekonać radomszczan, że nie mają argumentów co do obaw do budowy instalacji spalania odpadów, które daje ciepło, jest bezpieczne dla środowiska. Jest tak na 100%, panie profesorze?
Jest tak na 100%, natomiast z przekonywaniem jest bardzo trudno, ponieważ bardzo wiele stereotypów w tym obszarze funkcjonuje. I każdy, kto ma dostęp do internetu, bardzo łatwo sobie znajdzie informacje takie, jakie chce, najczęściej niestety równie nieprawdziwe, jak i straszne, ze względu straszące go tym, jakie to straszne skutki może przynieść budowa spalarni.
Lokalizacja spalarni w tym miejscu, czyli przy ulicy Wyszyńskiego w Radomsku, niektórzy mówią, że to jest nawet w centrum miasta. To jest lokalizacja pozytywna, może tam być, nie zagraża?
Spalarnia odpadów musi być zlokalizowana tam, gdzie była do tej pory ciepłownia, gdzie jest sieć ciepłownicza, gdzie można wprowadzić ciepło wytworzone z odpadów do sieci ciepłowniczej miejskiej, tak żeby zabezpieczyć. Nie można tego zrobić w miejscu na końcu sieci, bo są zupełnie inne przekroje rur, tylko tam, gdzie się dotychczas wprowadzało. Czyli jeżeli ciepłownia jest w tym punkcie dzisiaj, to w tym punkcie likwidujemy kocioł węglowy opalany węglem, a w to miejsce stawiamy kocioł opalany odpadami, dzięki czemu wprowadzamy ciepło w system ciepłowniczy miasta, dzięki czemu zmniejszamy emisję zanieczyszczeń w tym miejscu.
No dobrze, przez cały czas mówimy, w obiegowej opinii używamy określenia spalarnia. Czyli zwykłemu Kowalskiemu może to się kojarzyć z tym, że przy spalaniu tych odpadów po pierwsze będzie nieprzyjemny zapach, który będzie wydobywał się, no po drugie niestety również zapach tych odpadów, które będą przywożone, te frakcje, i składowane. Technicznie jak to będzie wyglądało? Czy w tym kontekście też powinny być obawy?
Więc po pierwsze, z tego co wiem, to ta instalacja ma nie być opalana odpadami tak zebranymi od nas, od mieszkańców i bezpośrednio dostarczone do instalacji, tylko ma być to frakcja kaloryczna wydzielona w zakładzie gospodarki odpadami. Czyli wydzielona pewna część odpadów, w których nie ma tych części gnijących, które dają zapach nieprzyjemny. Więc w związku z tym to, co przyjedzie, generalnie jest bezzapachowe, więc w związku z tym już pierwsza rzecz, zapachu nie ma. Magazynowanie. Magazynowanie jest rzeczywiście, ten tak zwany zasobnik na odpady ma pojemność równą mniej więcej 5 dobom, ponieważ mamy w Polsce zwyczaj długich weekendów. Weźmy chociażby Boże Ciało czwartek. Piątek niewiele się dzieje, w sobotę prawie już zupełnie, potem jest niedziela, więc ostatnie odpady przyjadą w środę, a następne dopiero w poniedziałek. Musi być zapas, bo instalacja pracuje w sposób ciągły. Ale tam, gdzie są te gromadzone odpady, nazywa się to tak zwany bunkier na odpady, ta część spalarni. Jest stamtąd zasysane powietrze do procesu spalania, więc na zewnątrz nie ma, jeżeli nawet byłyby tam substancje jakieś odorotwórcze, to ich nie czujemy, bo są zasysane bezpośrednio do procesu spalania. Także to mamy z głowy. Jeżeli chodzi o sprawę zanieczyszczenia, oczywiście każdy sobie wyobraża spalanie tak, jakby powiedziałbym do pieca domowego wrzucił kalosza albo do ogniska jakieś, butelkę plastikową, albo do ogniska wrzucił jakieś odpady.
Butelkę plastikową.
Czarny dym buchający. Ale pamiętajmy, że po pierwsze spalanie w spalarni to jest temperatura minimum 850 stopni utrzymywana w sposób ciągły na tak wysokim poziomie. To jest cały system oczyszczania spalin. Także kiedy byłem ponad 10 lat temu z wycieczką z Łodzi mieszkańców do spalarni w Wiedniu, zwiedzaliśmy spalarnię Pfaffenau, to wszyscy ze zdziwieniem patrzyli na komin spalarni, z której nie było widać żadnego dymu, mimo że spalarnia pracowała i z pełną wydajnością, czyli 250 tysięcy ton odpadów rocznie spalała. Ponieważ te zanieczyszczenia, po to jest wydajny system oczyszczania spalin, żebyśmy tych zanieczyszczeń nie emitowali do powietrza.
Przy tej inwestycji, przy wybudowaniu tej spalarni odległość domów jest w granicach 500 metrów, kilometra, to absolutnie nie koliduje?
To jest stosunkowo duża odległość, trzeba powiedzieć.
Czy nawet mniejsza w niektórych miejscach?
Będąc parę lat temu w Szwajcarii, w miejscowości Biel, Zobaczyłem tam spalarnię odpadów, potem sprawdziłem o wydajności około 30 tysięcy ton na rok, czyli mniej więcej taka sama jak tutaj jest planowana.
Ale one były w centrum miasta?
I dokładnie 100 metrów od spalarni czteropiętrowe bloki mieszkalne. Dokładnie 100 metrów od spalarni znajdowało się osiedle czteropiętrowych bloków mieszkalnych. Także to nie ma znaczenia, ponieważ jeżeli dzisiaj mieszkamy w pobliżu ciepłowni opalanej węglem, to mogę zagwarantować, że jutro, kiedy będą tam spalane odpady, tych zanieczyszczeń w powietrzu tam będzie mniej.
No bo przez cały czas musimy to zrobić. To są wymogi europejskie, ale również światowe. Odchodzimy od kopalin. I w takim razie, jeżeli jest taki niesamowity opór mieszkańców Radomska, nie zgadzają się, jest jakieś lepsze rozwiązanie niż planowana ta inwestycja?
Znaczy opór jest zawsze i wszędzie pojawia się opór. Z tym oporem złe słowo walczyć. Trzeba go próbować rozładować, tłumacząc, wyjaśniając, jak wygląda sytuacja. I to ja zawsze staram się robić, czyli tłumaczyć, że z punktu widzenia z naszej wiedzy, którą mamy na ten temat i naszych doświadczeń, możemy powiedzieć, że jest to całkowicie bezpieczne. Natomiast mamy na terenie województwa łódzkiego, to z bilansu wynika, ponad 230 tysięcy ton tej frakcji kalorycznej z odpadów komunalnych i coś z tym trzeba zrobić. Tego nie wolno składować. A czasami wbrew prawu się składuje. Więc w związku z tym po to jest planowana spalarnia w Łodzi, chce Veolia zbudować na 200 tysięcy i jest akurat miejsce na taką spalarnię do około 30 tysięcy ton, czy nieco mniej w Radomsku. I to jest wszystko. Więcej w województwie nie potrzeba. Był pomysł budowy spalarni w Zduńskiej Woli na 150 tysięcy ton, upadł, bo wiadomo, że nie będzie miała co palić. PGE chciało zbudować w Bełchatowie instalację na 180 tysięcy ton, też nie ma po co budować. W Łodzi był w pewnym momencie pomysł budowy drugiej spalarni na 200 tysięcy ton i nie miałaby co palić. Także bilans pokazuje, że jest co spalić, a w momencie, kiedy zbilansujemy rynek w całym kraju, skończy się dyktat cen na przetargach. Jeżeli dziś za tonę odpadów na przetargu trzeba zapłacić za odbiór jednej tony 600, 700, 900 zł, a nawet 1400 ceny się już zdarzały, a cena najdroższa cena na bramie jest 400 zł spalarni odpadów. No.
To w takim razie proszę mi powiedzieć, czy naprawdę faktycznie, jeżeli by powstała taka instalacja w Radomsku, to wpłynie to znacząco na ceny ciepła?
W wypadku, znaczy, jeżeli zajrzymy, nie, to nie jest zabieg marketingowy, jeżeli zajrzymy do sprawozdania prezesa URE, do raportu prezesa Urzędu Regulacji Energetyki, zobaczymy tam, że najtańsze ciepło na rynku jest ciepło wytworzone z odpadów.
Czy to jest taki zabieg marketingowy?
Jest droższe z węgla, droższe z gazu, droższe, każde inne ciepło jest droższe.
To jest raz. Druga rzecz, jeżeli zobaczymy informacje prasowe, to w Olsztynie, gdzie właśnie uruchomiono spalarnię 100 tysięcy ton na rok, ceny za odbiór odpadów spadły dokładnie 12%. Oficjalna informacja dostępna w prasie.
To jeszcze jedno pytanie. A co się stanie, gdy tej frakcji do spalania by zabrakło? No bo to ona będzie musiała być systematycznie dostarczana.
W Polsce mamy tej frakcji około 4,5 miliona ton. Nasze spalarnie odpadów spalają w tej chwili plus kocioł wielopaliwowy w Zabrzu około 1 200 000 ton. I w tej chwili uruchomiony Gdańsk i Olsztyn dokładają, dochodzimy do 1,5 miliona. 3 miliony ton w dalszym ciągu jest na rynku do wzięcia.
A to rozumiem, że ta frakcja będzie nie tylko ze składowiska odpadów w Jadwinówce w Radomsku przyjeżdżała do tej spalarni, tylko z innych również części?
W pierwszej kolejności będzie przyjeżdżała stąd, tu miejscowa.
Tak.
Jeżeli tej miejscowej zabraknie, można sprowadzać z zewnątrz, ale jest zakład, który to wytwarza, który ma problem z zagospodarowaniem tego, a więc w związku z tym nie ma powodu, dla którego mieliby sprowadzać skądinąd.
Panie profesorze, kończąc naszą rozmowę, a powiem, że ona była naprawdę interesująca, to mam pytanie. Jakby pan jednym zdaniem przekonał tych nieprzekonanych, tych, którzy twierdzą, że przede wszystkim to będzie hałas, przepraszam za określenie, to będzie smród i czegoś takiego dosłownie w centrum miasta nie powinno być.
To jest pytanie, jak przekonać, właściwie nierozwiązywalne. Też bym chciał wiedzieć, jak przekonać, ponieważ z tym pytaniem spotykam się wielokrotnie i na wielu konsultacjach społecznych tłumaczę i wyjaśniam. Może najlepiej jest wziąć i zapakować mieszkańców w autobus i zawieźć na przykład do Konina, czy na przykład do Krakowa. Niech zobaczą, jak to funkcjonuje, niech przekonają się, czy śmierdzi, czy nie śmierdzi, jaki dym z komina idzie, jak to wygląda, jak to funkcjonuje. To najlepiej robi. Zobaczyć na własne oczy. Ja wiem, że są ludzie, którzy są tak przekonani o własnej racji, że nawet nie pojadą na tą wycieczkę, żeby przypadkiem nie musieli zmienić zdania, ale lepiej zobaczyć i uwierzyć. Metoda niewiernego Tomasza, znana z Biblii, w dalszym ciągu skutkuje. Zobaczy, uwierzy.
No właśnie, to może to apel w tym momencie, drodzy Państwo, do tych niewiernych Tomaszy od pana profesora. Bardzo dziękuję panu za przybycie, za rozmowę. A Państwu dziękuję za uwagę. Był to program W Temacie na portalu Radomsko24. Ja przypominam, spotykamy się poniedziałek, środa i piątek, godzina 19:45. Do usłyszenia i do zobaczenia. Program sponsorowany przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Radomsku.